Pomysłowy jak Polak. To określenie towarzyszy naszemu narodowi już od bardzo dawna, ale jak bardzo pomysłowy był bohater naszego dzisiejszego odcinka, jeżeli dodam jeszcze, że żył w bardzo trudnych, owianych germanizacją czasach. Z pewnością każdy z Was wie już, o kim mowa. Zanim naturalnie przejdziemy do clou dzisiejszego naszego spotkania i do sedna naszej omawianej historycznej ciekawostki, e, oczywiście przypominam i zachęcam do tego, aby subskrybować nasz kanał, aby dzielić się wrażeniami, aby spoglądnąć w wolnej chwili na stronę Patronite, gdzie także funkcjonujemy. Być może ktoś z Was będzie chciał nas delikatnie wesprzeć i pokazać tym samym, że nasze działania Wam się właśnie podobają. To tyle, natomiast już pędzę z dzisiejszym tematem. No kto z nas na lekcjach historii, na lekcjach języka polskiego nie słyszał o słynnym wozie Drzymały? Na pewno wielu z Was o nim słyszało, ale zanim już wyłączycie ten film, bo wieje nudą, yy, zachęcam Was do tego, żebyście jednak pozostali chwilę. Nie będzie to nudna opowieść, bowiem będzie to opowieść o pomysłowości Polaka i będzie to opowieść także o wielkim harcie ducha. O harcie ducha człowieka, który żył naprawdę w bardzo mm, niskich warunkach bytowych, ale starał się na każdym kroku po pierwsze wykarmiać swoją rodzinę, a po drugie w czasach, kiedy Polska jeszcze była pod zaborami, starał się zaborcy pokazywać, że z Polakami naprawdę nie jest tak lekko. Mowa oczywiście o Michale Drzymale, który urodził się trzynastego września roku pańskiego tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego w malutkiej wsi Zdroje, która jest położona nieopodal Grodziska Wielkopolskiego. No więc już możecie oczywiście przypuszczać, pod jakim zaborem przyszło mu żyć. Oczywiście mówimy tutaj o zaborze pruskim. No i cała ta fala wielkiej germanizacji, z którą Drzymała także musiał się zetrzeć i musiał z niej wyjść w swoim mniemaniu zwycięsko. Jego rodzina była bardzo biedna, no oczywiście to też nie jest wielkim zaskoczeniem. Posiadała zaledwie osiem hektarów. Czymże jest osiem hektarów, jeżeli jeszcze dodam, że była to rodzina naprawdę wielodzietna, bowiem Michał Drzymała miał jeszcze sześciu braci. Dodatkowo dwójka z jego rodzeństwa zmarła wkrótce po narodzeniu, więc była to naprawdę rodzina po pierwsze bardzo biedna, a po drugie no i bardzo wielodzietna, więc tą rodzinę także trzeba było wyżywić. Jeżeli w takiej biednej rodzinie byli chłopcy, no to oni w okresie dojrzewania już musieli zaglądać, rozglądać się za swoją wybranką, no bo trzeba było jak najszybciej z gniazda rodzinnego wyfrunąć, aby rodzicom i pozostałemu rodzeństwu troszeczkę ulżyć. I tak też się dzieje w przypadku Michała Drzymały, bowiem w wieku dwudziestu czterech lat Drzymała ożenił się z półniemką Józefą Wetter.
No to też nie było do końca jakoś specjalnie zaskakujące, bowiem jesteśmy w Wielkopolsce, no i oczywiście dochodziło do małżeństw mieszanych, polsko-niemieckich, niemiecko-polskich, no i wynikiem, owocem jednego z takich małżeństw była przyszła małżonka Drzymały. Para w szybkim czasie doczekała się potomstwa. No, Michał Drzymała nie próżnował, należy dodać. Po kilku przeprowadzkach, no bo jeżeli Drzymała ma żonę, ma dzieci, no musi się przeprowadzić, aby znaleźć swoje miejsce na ziemi, w którym to przede wszystkim będzie mógł pracować i będzie mógł swoją kochaną rodzinę utrzymać. Więc po kilku tychże przeprowadzkach rodzina Drzymałów osiedla się w miejscowości Podgradowice. Dzisiejsza nazwa tej miejscowości jest bardzo interesująca, dźwięczna, melodyjna i idealnie wpisuje się w temat dzisiejszego spotkania, bowiem ta miejscowość to dzisiaj Drzymałowo. Ciekawe dlaczego. Drzymała podejmuje pracę jeszcze w tych Podgradowicach u pewnego zamożnego Niemca i tam pracuje jako furman, rozwozi różnego rodzaju ciężkie transporty, no i po pewnym czasie otrzymuje bardzo no, ważną dla niego i dla całej tej dzisiejszej historii e, informację od swojego pracodawcy, że ten chce mu odsprzedać kawałek ziemi. Nieduży kawałek ziemi, bo niecałe dwa hektary, no i to też po promocyjnej cenie, więc Drzymała oczywiście tą ziemię kupuje, na propozycję swojego pracodawcy przystaje. Przechodzimy do naszej opowieści dalej, ponieważ no Drzymała, kiedy już kupił tą swoją wymarzoną działkę, co też ma na tej działce? Ano na działce ma niewielki sad, chlew, staw i podpiwniczoną stodołkę. Więc nic specjalnego, żadnych fajerwerków Michał Drzymała na nowo zakupionej działce tam oczywiście nie miał. No i kiedy chce na tym skromnym kawałku ziemi postawić malutki, skromniutki domek, domek, który będzie odpowiedni i idealny dla jego rodziny, rozpoczynają się problemy Drzymały. I tu musimy, moi drodzy, wspomnieć niestety o roku tysiąc dziewięćset czwartym, bowiem to wtedy w państwie pruskim zostaje uchwalona ustawa o osadnictwie. I ta ustawa o osadnictwie mówi jasno i wyraźnie, że zabrania się stawiania nieruchomości bez odpowiedniej zgody administracyjnej. Uzyskanie takiejże zgody administracyjnej było no, rzeczą taką, jaką moglibyśmy po-, porównać do zdobycia Mount Everestu. Było rzeczą prawie że niemożliwą, a zwłaszcza jeżeli chodzi o Polaków. O Polaków, którzy w Prusach, w zaborze pruskim mieszkali.
No i wyobraźmy sobie nasze dzisiejsze perypetie z różnego rodzaju urzędami. Kiedy musimy jakąś sprawę administracyjną załatwić, no to wiemy, że wiąże się to naprawdę z długą ścieżką biurokratyczną. A teraz wyobraźmy sobie, że przenosimy się w magicznym wehikule czasu do y, przełomu wieku dziewiętnastego i dwudziestego na tereny zaboru pruskiego, a wszyscy chyba wiemy, z czym się wiąże ta pruska, niemiecka dokładność i chcemy, aby wydano nam zgodę administracyjną na postawienie domu. No rzecz kompletnie wzięta z kosmosu, którą, która nas już dzisiaj przerasta, a co dopiero takiego biednego Drzymałę, który chciał skromny domek tylko sobie postawić. No i tak, Drzymała nie tylko nie uzyskuje pozwolenia na budowę domu, ale sprowadza na siebie jeszcze większe kłopoty, bowiem pamiętacie, że wspomniałem Wam na początku, że kiedy kupił działkę, to miał tam pewien budynek gospodarczy podpiwniczony i ten budynek wykorzystywał jako dom. W tymże budyneczku, bardzo lichym, skromnym, postawił kozę, postawił piec, malutki piec, który miał służyć oczywiście ogrzaniu tego domostwa, no wszystko po to, żeby dzieci i małżonka nie marzły. No i oczywiście były problemy z tym kotłem, były problemy z tym malutkim piecykiem, bowiem ten piecyk przysporzył Drzymale coraz to kolejnych kontroli, kontroli pruskich urzędników. A wszyscy wiemy, że jak urzędnik się na coś uprze, no to on oczywiście swego dopnie, nigdy nie będzie strona petenta usatysfakcjonowana. Sprawa staje się w okolicy bardzo głośna. Na tyle głośna, że sąsiedzi Drzymały, a wspomnijmy o tym, że byli to Niemcy, przypomnieli mu, że nieopodal znajduje się zarekwirowany wóz, wóz cyrkowy. No i właśnie, jest możliwość odkupienia tego wozu. No po co ma Drzymała z rodziną mieszkać w jakiejś podłej norze, zwłaszcza że co chwila jakieś kontrole na niego są nasyłane przez mały, lichy piec. Może sobie mieszkać w wozie i w tym momencie być może urzędnicy niemieccy dadzą, dadzą mu spokój. No i Drzymała ma jeszcze jedną okazję do tego, aby sąsiadom podziękować, bowiem oni to pożyczają mu pieniądze na zakup tego wozu. Drzymała wóz kupuje, no i myśli sobie, jako racjonalny, pomysłowy Polak, że jakoś z tą machiną niemieckiej biurokracji sobie poradzi. Pojazd kupiono za trzysta pięćdziesiąt marek. Ni za dużo, nie za mało, więc no, można powiedzieć, że w sam raz. Jego stan był opłakany, co jednak nie zniechęciło naszego dzielnego bohatera, naszego słynnego Polaka Michała Drzymałę. No i rozmyślny chłop stara się jakoś przetransportować ten wóz cyrkowy na swoją działkę. Oczywiście, jak to w życiu Drzymały, nic nie może iść jak z płatka, wszystko musi iść pod górę i z samym transportem już zaczynają być problemy, ponieważ początkowo ten wóz ciągnęły konie. Następnie No, kiedy już konie zostały zabrane, no bo Drzymały nie było stać na to, aby całą trasę konie ciągnęły jego wóz, poprosił pracujących w browarze, który znajdował się nieopodal Niemców, aby troszeczkę popchali mu to jego domostwo przyszłe. No i kiedy tak pchano i ciągnięto ten wóz cyrkowy, na przejeździe kolejowym wóz się zablokował, koło wjechało między tory, nie chciało dalej ruszyć. No i co robił nasz wielki pomysłowy Drzymała, prawie że jak pomysłowy Dobromir? Ano udał się do pobliskiego gospodarstwa, do pobliskiego rolnika, który hodował krowy i uprosił tego rolnika, aby to właśnie krowy pociągnęły dalej jego wóz. I tak też po wielkich perypetiach wóz cyrkowy kupiony za trzysta pięćdziesiąt marek stanął na podwórku Michała Drzymały. No i sam Drzymała wspominał, że na drugi dzień doniosłem na posterunek żandarmerii, że już ogniska w chlewie nie ma i na jakiś czas miałem spokój. No właśnie, pomysłowy Drzymała myślał, że ma spokój, myślał, że już zamieszka sobie po cichutku w swoim wozie cyrkowym i jego problemy się skończą. Ale jak pokazuje historia, nie było tak różowo. No, sprawą Drzymały i pewnego rodzaju, już nazwijmy to wprost, prześladowań biurokratycznych pruskich zainteresowały się nie tylko gazety, gazety takie jak Gazeta Berlińska czy Gazeta Gdańska, ale także znani twórcy. No ta sprawa zaczynała być bardzo głośna nie tylko na terenach e, Polski pod zaborami, bo jeszcze przecież znajduje się pod zaborami, ale także na terenach europejskich. Kto się zainteresował tą sprawą? Ano o Michale Drzymale w swoich listach pisał chociażby Henryk Sienkiewicz. Inną postacią słynną z literatury polskiej, czyli Bolesław Prus, on także zainteresował się sprawą tego biednego wielkopolskiego chłopa, ale co bardzo ciekawe w naszej opowieści, sprawą Drzymały zaintrygowany był też bardzo mocno i protestował wobec takiego traktowania polskiego chłopa sam Lew Tołstoj. Czyli widzicie, nie tylko nasze polskie tuzy literatury Drzymałą się interesowały, także tuzy literatury światowej. Drzymała stał się popularny, aczkolwiek to także przyniosło mu sporo kłopotów, ponieważ do wozu, który stał na jego podwórku, zbiegali się gapie. No chcieli zobaczyć ten słynny wóz, o który to tyle rabanu. No i oczywiście, jeżeli ten tłumek się zbierał, to co się działo w następstwie? Przyjeżdżała żandarmeria pruska i uznawała to zgromadzenie za zgromadzenie nielegalne. Po czym Drzymała, jako ten główny, prawdopodobny prowodyr tego nielegalnego zgromadzenia, lądował w areszcie. Co ciekawe, lądował w tym areszcie, ale panują y, opinie i są też wspomnienia dostępne mówiące o tym, że kiedy miał się stawić w areszcie, to zawsze, pruskim areszcie przypomnę, to zawsze przychodził tam ubrany na galowo, ubrany po bożemu, odświętnie, tak jakby szedł do kościoła, chcąc też pokazać, że Polak zawsze w nawet najgorszej sytuacji potrafi zachować się z klasą i wyglądać godnie.
Ale Drzymała też bał się troszeczkę tego, co w tym areszcie może go spotkać, stąd też jego niechęć do więziennego jedzenia. Nie jadł po prostu tego, co mu Prusacy podawali, jadł tylko i wyłącznie to, co przynosiła mu żona, bo do niej miał największe zaufanie. Bał się po prostu tego, że zostanie przez Prusaków otruty. Tak bardzo zbrzydł Prusakom Michał Drzymała. Popularność Drzymały oczywiście sprawia, że zostaje powołany pewien specyficzny komitet. Komitet Drzymałowski, którego zadaniem jest uzbieranie funduszy na nowy dom dla Drzymały. Ale nie, nie, wyprowadzam Was już z błędu. Tym domem nie będzie żadna piękna wiejska chatka, będzie to nowy wóz cyrkowy. No ale tak nie do końca cyrkowy, bowiem to wyzwanie wybudowania specjalnego wozu mieszkalnego dla Michała Drzymały otrzymuje poznańska firma Dzieciuchowicz i Laube i tam właśnie w tej firmie powstaje nowe domostwo Michała Drzymały. W nowym wozie kuchnia miała bagatela siedem i pół metra kwadratowego, pokój był obity aksamitem, a sam pokój miał dwanaście i pół metra kwadratowego. Podłoga i dach były podwójne i pomiędzy tymi dwoma warstwami jeszcze odnaleźć mogliśmy tam warstwę korka. Wszystko po to, aby pomieszczenie było po prostu ocieplone. No i pojazdem zaczyna się interesować kto? Oczywiście pruska administracja. Uznaje ten wóz za nieruchomość. Ten wóz, pięknie wyprodukowany przez poznańską firmę, zostaje przywieziony Drzymale na podwórko, zostaje tam postawiony. No tak, ale administracja pruska mówi, że to jest nieruchomość. No i teraz wyobraźmy sobie, na jaki pomysł wpada Drzymała. Przejdźmy w naszej opowieści dalej, aby ten pomysł poznać. W tym celu Drzymała codziennie przesuwa swój nowy dom o kilka metrów, pokazując, że wcale ten wóz nie jest nieruchomością, że jest po prostu ruchomością. Ostatecznie strona pruska wygrywa. Zgodnie z orzeczeniem sądu wóz był, uwaga, o dwadzieścia centymetrów za niski, aby w nim mieszkać. No tak, jeżeli Prusacy nie potrafili z Drzymałą tak sobie poradzić, to wymyślili inny paragraf, żeby sobie z tym pomysłowym Polakiem poradzić. No i Drzymała już w tym momencie, no, oddaje, oddaje za wygraną, nie chce już walczyć z machiną pruską, yy, nie chce walczyć z całą pruską administracją, wyprowadza się, przed tym jeszcze na krótko zamieszkuje w Ziemiance, wyprowadza się do Cegielska. No i Drzymała i jego wóz stają się legendą. Wóz sam był traktowany niemal jako relikwia. Natomiast sam Drzymała po chwili popularności, no, przestał być popularny. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku jednak Polacy sobie o swoim wielkim polskim cichym bohaterze przypomnieli. Bowiem od prezydenta Mościckiego Michał Drzymała otrzymuje gospodarstwo rolne o wielkości piętnastu hektarów oraz dożywotnią rentę.
I mamy rok tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy, Michał Drzymała umiera. Natomiast jeszcze słów kilka o bardzo specyficznej anegdocie, czy też ciekawostce związanej ze spotkaniem Ignacego Mościckiego, czyli prezydenta przedwojennej Polski, z Michałem Drzymałą, tym prostym, biednym chłopem z Wielkopolski, który swoim uporem i pomysłowością pokazywał Prusakom, że z Polakami naprawdę nie jest łatwo wygrać. Bowiem kiedy doszło do spotkania Mościckiego i Drzymały, a Mościcki sam do Drzymały przybył, to w tym momencie dziennik bydgoski ówczesny tak to zapisał, że Drzymała padł na kolana, by ucałować wyciągniętą doń dłoń prezydenta, lecz ten na to nie pozwolił i sam ucałował Drzymałę w ramię. No więc Mościcki nie chciał, aby Drzymała go całował po rękach, bowiem nie był tego godny w swoim własnym mniemaniu, natomiast sam ucałował Drzymałę w ramię, ucałował tego wielkiego Polaka, który naprawdę bardzo mocno zapisał się jako polski patriota i jako człowiek, który na swój specyficzny, aczkolwiek niezwykle pomysłowy i interesujący sposób walczył z pruskim zaborcą. Na tyle to dziś, na tyle to na dzisiaj. Oczywiście mam nadzieję, że tak przedstawiłem Wam trochę Michała Drzymałę nie z perspektywy szkolnej, bowiem no, Michał Drzymała do tej pory kojarzył się nam z lekcjami historii w szkole. No i jestem ciekawy Waszych wrażeń, z chęcią wyglądnę w komentarzach pod tym odcinkiem, jakież to one są. Zachęcam ponownie do tego, aby subskrybować nasz kanał, aby dzielić się wrażeniami, aby udostępniać oczywiście nasze odcinki, przede wszystkim, żeby wyglądać kolejnego odcinka, a już tytułem zakończenia zerknijcie delikatnie na stronę Patronite, ponieważ my tam do Was delikatnie machamy ręką. Do zobaczenia za tydzień.